Są zawodnicy, którzy potrafią przyprawić o zawrót głowy w walce między sobą. Oboje prezentują bardzo dynamiczny zakres prowadzenia motocyklu na torze.
No i bardzo ciekawe jest to ustawienie na polach startowych. Łaguta i Pedersen, pole trzecie i czwarte.
Tak, już
Ani razu jeszcze nikt dzisiaj z żadnej z tych bramek nie przywiózł 3 punktów.
tak jest, teraz te pola startowe się zmieniają. To już jest, można powiedzieć, druga kolejka, że tak powiem, torów, które są wymieniane. Mamy liderów, którzy teraz pojadą z zewnątrz, tak jak mówił Janusz Stajra, ciężej jest dojechać tutaj do tej lotnej części toru. Zobaczymy, jak w tym biegu poradzą sobie Rafał Szombierski w kasku białym, Dawid Lampart w kasku niebieskim i Grigorij Łaguta, lider drużyny z Częstochowy, oraz Nicki Pedersen w kasku czerwonym.
No ale już można jechać po szerokiej, ona coraz bardziej klei, odsypuje się nawierzchnia. Słaby starty Pedersena, młodzi poszli z torów wewnętrznych. No może nie młodzi, ale ci, którzy przywozili do tej pory mniej. Nicki Pedersen jest czwarty, walka rozgrywa się gdzie indziej, czyli jednak te tory wciąż mają ogromne, naprawdę ogromne znaczenie.
Oj, teraz bardzo wszedł na koło zawodnik jadący w kasku czerwonym, Nicki Pedersen.
Trzech zawodników leży na torze, oczywiście wszystko przerwane, no i będziemy badać, patrzeć, co się dzieje.
Bardzo brzydko to wyglądało. Zobaczmy powtórki.
Podniósł się już Grigorij Łaguta. Widać, że wszystko w porządku także z Dawidem Lampartem. Nie podnosi się tylko Nicki Pedersen.
No ten upadek naprawdę był taki, no bardzo brzydki, jak to mówią zawodnicy, na koło do wejścia do łuku. Tylne koło zahaczył i w tym momencie zawodnik niewiele ma do powiedzenia, jak tylko stulić się i wykorzystać zimowe przygotowanie, żeby jak najmniej odnieść w tym momencie urazów własnego ciała.
No, Duńczyk zaczynał sezon od takiej bardzo nieprzyjemnej kontuzji, uraz żeber. To jest przykra sprawa dla żużlowca i dla każdego człowieka.
Tam widać, że Lampart
Utrudnia oddychanie, utrudnia balans.
też chwyta się za klatkę piersiową, jakby problemy z oddychaniem. Mamy nadzieję, że to po badaniach zostanie dopuszczony do dalszej części zawodu.
No i popatrzmy, Nicki tutaj przegrał start z czwartego pola.
Tak, no ładnie tutaj wyszła para gości. Tam w niebieskim kasku wmieszał się Dawid Lampart, tutaj Nicki atak. No i zahaczył o tylne koło Łaguty.
Decyzja sędziego, będzie wykluczony Duńczyk z tego wyścigu.
No bardzo brzydkie spięcie jeszcze potem Łaguty, który stracił równowagę po tym ataku Nickiego Pedersena. Zwykle się odbywa tak, że zawodnik, który wchodzi na koło przeciwnika, brzydko powiedziawszy, traci tą kontrolę. W tym przypadku to uderzenie było tak duże, że widać, że Grigorij Łaguta zatracił też tą stabilność, że tak powiem, prowadzenia motocykla. Odprostowało mu motor i w tym momencie go puścił, który to bezwładnie zetknął się później z Lampartem.
Nicki, patrzmy jeszcze, jak upadł Duńczyk, mając cały czas w pamięci te popękane żebra przed sezonem. No i to jest chyba to. Boję się, czy to nie jest ten sam ból.